Własne, naturalne, pyszne i aromatyczne masełko. Jak je zrobić? Sposób jest bardzo prosty i banalny. Wystarczy mieć śmietanę 30 czy 36, taką płynną, wlać ją do słoika, zakręcić słoik bardzo szczelnie i ubijać. Istotna sprawa, bardzo ważna jest, aby śmietana miała temperaturę pokojową. Ja tutaj mam śmietanę kupną, ale oczywiście z takiego schłodzonego swojskiego mleka jest najlepsza. Ubijam w słoiku, ale oczywiście można zrobić to na najniższych obrotach miksera. Tylko mikser trzeba później umyć. A jak tutaj nam ręce ścierpną, możemy poprosić dzieci o pomoc. Dobrze, tutaj już prawie kończymy. Ostatnie ruchy prawie. Jest, widzicie, tutaj pięknie nam się już zaczyna maślanka oddzielać od masła. Ostatnie ruchy i jest. Jest nasze masełko. Parę, ale pięknie wygląda. I musicie mi uwierzyć na słowo, niesamowicie pachnie. Odlewamy maślankę. A przyda mi się wieczorem, będę chleb piekła, to ją sobie wykorzystam do wypieku. I teraz taka istotna sprawa, ponieważ większość maślanki oczywiście wylaliśmy, musimy teraz masło przelać zimną wodą, to znaczy wypłukać resztę maślanki. Ja to robię w sposób, jaki tutaj widać. Oczywiście każdy może zastosować swój patent, na przykład odciskanie na miseczce. Ja wytrząsam kilka razy z zimną wodą, aż ta maślanka, ten płyn już w sumie, będzie praktycznie bezbarwny. O, już tutaj widać, że jest dużo bardziej klarowny. Jeszcze dociśniemy sobie, żeby więcej tej maślanki wydobyło się z masełka. No, jeszcze kilka ruchów i już mamy, zobaczcie, prawie klarowną wodę. Idealnie. Super. I teraz wystarczy odlać i przenieść na jakąś miseczkę nasze prawie już gotowe masło.
Jeszcze troszeczkę odcisnę tej maślanki z wodą. Jak widzicie, ona jeszcze się trochę wydziela. Im bardziej odciśniemy, tym będzie nam lepiej się przechowywało masło, nie nam nie zjełczeje w lodówce. Oprócz tego możemy ponad tydzień nawet takie masełko dobrze odciśnięte trzymać i nic się z nim nie stanie. No i doprawiamy. Ja oczywiście uwielbiam czosnek, więc ten czosnek wyląduje na bank w tym maśle. A oprócz tego na przykład zioła sycylijskie, trochę czosnku niedźwiedziego. W sumie co kto lubi, to dodaje, można zjeść samą solą. A, no i oczywiście też dodam szczyptę soli, co podbije smak naszego masła tutaj, a jednocześnie sprawi, że będzie ono bardziej trwałe. No dobrze, kończymy, mieszamy i teraz tak naprawdę brakuje nam tylko kromy chleba. Musicie mi uwierzyć na słowo, jaki aromat, jak ładnie pachnie to masło, pięknie się rozprowadza. No i co? Wcinamy. <laughs> Życzę Wam wszystkim smacznego. Było pyszne, musicie mi uwierzyć na słowo. Wypróbujcie, a najlepiej smakuje z domowym serem. Zapraszam.